Dzisiaj chwila prawdy. Komputer mamy założony. Bezpiecznik się tutaj w tej skrzynce na razie nie pali. Komunikacja z silnikiem, tak jak widzicie, jest. Tak więc czekamy tylko na zdjęcie komponent protection i dopasowanie kluczyków i to by było na tyle. Miejmy nadzieję, że auto zapali. Na razie bez kolektora, ale postaram się, jak to, jak będzie już komponent zdjęty, to postaram się założyć yy, założyć yy, kolektor i, i będziemy odpalać. Musi auto chodzić. No i silnik chodzi. Także operacja się udała. Jak na razie wszystko gra. Teraz ściągamy komponenty z innych podzespołów, także trochę cierpliwości, na pewno zejdą. Tak więc coś się udało. Silnik chodzi, silnik pracuje, czyli auto żyć będzie. Mamy zegary odblokowane. Wszystkie moduły, które podłączyłem oprócz yy, bramy garażowej, są w menu. Jeszcze nie działają, bo trzeba przeprowadzić kalibrację. Ale mamy wyświetlacz head-up, system noktowizji, Adaptive Cruise Control i, i Braking Guard. Wszystkie funkcje są aktywne, więc kwestia, kwestia teraz y, ustawienia wszystkich y, sensorów, co prawdopodobnie zrobi nam Audi. Y, tutaj widzicie gaz. Mamy, mamy tutaj y, wyświetlacz, mamy tam centralkę, centralka ma połączenie z komputerem. Wcześniej coś było nie tak, nie wiem co, w każdym razie działa. Kierownica grzeje. Mamy kierownicę teraz okrągłą zamiast kierownicy, znaczy też była okrągła, ale czteroramienna, przepraszam, a teraz jest trzyramienna z dużymi łopatkami. Słabo widać, ciemno jest, no ale nic. W każdym razie yy, auto żyć będzie. Yy, zakładamy dalej gaz, yy, jutro zakładamy butle. Yy, no i jakiś filmik z zakładania butli na pewno zrobię, także do jutra i do usłyszenia, cześć.